Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Mon Bazou. Jest siedemnasta szesnaście i zaczął padać śnieg. To jest idealna pogoda, ponieważ nawet u mnie jest śnieg, a ja mieszkam w takim regionie, gdzie tego śniegu może być naprawdę mało. Konopie podlane, ziemnioki podlane. O, gotowa do zbiorów. Wydaje mi się, że ja tak czy siak, bo jutro jest niedziela, jutro przyjdzie zapłata. Więc wydaje mi się, że ja tak czy siak będę musiał pojechać, wiecie co? Ja będę musiał po coś fajnego pojechać. Ile tutaj mam? Ale czemu jedno? Przecież tego chyba powinno być więcej, nie? Co ja będę miał teraz tylko poje... sto procent ziemniaków mam. I ja mogę, człowieku, teraz tutaj normalnie te ziemniaki zaś robić, nie? Normalnie cniemy wszystko fajnie, pięknie, tylko że tutaj to muszę wam powiedzieć, że to jest po prostu masakra. W ogóle ja tam mam grudki już wsadzone. Ja myślałem, że one uciekną, te grudki, a jednak nie uciekają. dwadzieścia procent w ogóle tutaj, patrz, jest dziesięć procent, a tu jest czterdzieści pięć procent, nie? Patrz, tniesz, tu ci ucieka dziesięć, a tutaj ci się dodaje pięć. To jest masakra, ty. Więc musisz mieć dwieście ziemniaków, żeby to wszystko tutaj ogarnąć. W każdym razie, co ja chciałem zrobić, a was nie skłamać, to jest to, że za chwileczkę sobie pójdziemy spać, bo jutro, moi drodzy, jest zapłata. Jutro jest zapłata za trzy beczki piwska. Więc jutro wydaje mi się, że ja po prostu tutaj sobie jeszcze troszeczkę na polu pracuję, bo muszę pociąć trochę tego klonu, tam bratu sprzedać i tak dalej. Wydaje mi się, że dzisiaj jeszcze to po prostu zrobimy, bo mam dosyć dużo energii, ale za chwileczkę jak pójdziemy spać, tak właśnie, pójdziemy spać, to moi drodzy, jak się jutro obudzimy, to ja czuję, ja normalnie to czuję w, w kościach, ja to czuję w moczu, że dostaniemy z trzy koła dolarów. <laughs> Ja znowu się zdziwię, nie? Na bank, znowu się zdziwię, na bank. Bo to jest, patrzcie, sto dwadzieścia litrów, nie? To jest dwieście czterdzieści butelek piwa, więc to jest dwieście czterdzieści butelek piwa, yy, podzielić dwieście czterdzieści butelek piwa, dwadzieścia jest w skrzynce, więc jedna to jest dwanaście skrzynek, nie? Więc mamy, człowieku, dwanaście, dwadzieścia, trzydzieści sześć skrzynek piwa. Licząc za jedną kosztuje dziesięć, bo tyle powinna kosztować, powiedzmy jedna skrzynka piwa, no to będzie trzy sześćset. Prowizja tych, co tam sprzedają, sobie wezmą sześćset, no wychodzi mi, że zrobię trzy koła, ty. Ja już to od dwóch godzin prawie noszę to, nie? Ja nie używam taczki specjalnie, bo ja wiem, że ta taczka jest beznadziejna. Ja do tej taczki też wsadzę może z dwa drewienka. Jak się zmieszą, to, to wezmę, nie? A tak to jest po prostu lipa. Ja wam to pokażę. Chociaż klona możemy nosić z tą taczką, to nie powinno być tragedii, ale jak się nosi pff, sosnę, to przecież tam, tam wejdzie po prostu jeden. Jeden, jeden, jedna kłoda. A tutaj sobie podejdziemy, patrzcie, idziemy i mamy tutaj te klony. Patrz, cyk. No i patrz. Jedno, drugie. Ej, może się więcej zmieści. Trzecie. No już wylatuje, widzisz? Trzecie, o, trzecie. Ty, no nie gadaj się, ja cały czas chodziłem na pieszo, a tu się wszystko zmieści. Cztery. Yeah. A da się tym rzucać, patrz. Tak leciutko, bez sensu. I tu jeszcze jedno chyba wejdzie, patrz.
Ty, ty, ja tu normalnie ogarnąłem, ja nie wiedziałem, że to tak się da. No ale ta sosna się tu nie zmieści, no zobacz, no przecież ona jest strasznie wielka. Patrz. Jedno i to by było na tyle, nie? Ewentualnie dwie, patrz. No super. Super się tą sosnę nosi, nie? Moi drodzy, za chwileczkę idziemy spać, bo ja i tak już nic nie widzę, a ja się chcę koniecznie dowiedzieć, ile my dostaniemy zapłaty. Za, za trzy, trzy beczki. Dobra, ostatnia kłoda mi została. Ja jutro będę to ciął wszystko. I później musimy też w poniedziałek sobie podjechać i będziemy musieli ogarniać te wszystkie klony, bo ja chcę podłączyć jak najwięcej, żeby tam pisało, że, że jest git, że jest git. Dobra, zamykamy drzwi, bo przecież zimno, śnieg pada. Moi drodzy, idziemy spać, nie? Fajnie, że syrop klonowy i putinę nie rośnie, jak my idziemy spać. Ja jestem ciekawy, jaka będzie zapłata. sześćset! Czyli dwieście dostajemy. sześćset! I to co tydzień będziemy dostawać, nie? O M G! O M G! O M G! Mam tysiąc dwieście! Dzwonimy do mamy. Muszę do niej jeszcze dzwonić. pięć, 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 dwa, jeden, zero, dziewięć. Fajnie zapłata przyszła. Teraz, moi drodzy, musimy wszystko pociąć i ja będę miał chyba z dwa koła. I ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Nie mam teraz czasu. Dobra, to nara, no przecież dzwonię do ciebie bardzo wcześnie. To jak możesz nie mieć czasu, ty? Czy ja mam tu jakieś fajne... No nie ma światła. Jest takie mini światełko. Dobra, załączamy tą Hawirę i jedziemy, dobra, i tniemy. Ja sobie teraz tutaj, moi drodzy, wszystko to potnę, bo ja bym musiał do brata to też pozawozić, bo ja chcę, żeby on mi garaż zrobił. Człowieku, ja teraz tutaj... <coughs> Oh my god, oh my god, to się wysypie, nie? To się wysypie jak w Fortnite, ty. To jest niemożliwe. Ja nie wiem, gdzie mam ten. Tu mam zapłon. Zamkniesz te drzwi. Te drzwi się nie da zamknąć. To wyleci mi wszystko. Ja mam jeszcze ręczny zaciągnięty, ja nie mogę... Ja nie wiem, gdzie jest ręczny, nie? Gdzie on jest? Tu gdzieś jest. Tu, o, tu, tu mi wyskakuje, czekaj, tu, dobra. Usuń. Usuń ten hamulec ręczny, człowieku, no patrz. O, jest, dobra, i jedzie. Czy ja nie daj... <laughs> Oh my God. Junior jedzie, człowieku, nie? Ja nie mogę, ej. Ja to muszę bratu sprzedać. A ile kosztował ten kładzik tam? Ja nie wiem dokładnie, ile on kosztował, ale chyba coś... Ty, bo mi się to wysypie za chwilę. Ja muszę pomalutku jechać, żeby mi się to nie wysypało. Ja to normalnie nogami trzymam, żeby to się nie wysypało, ty. No ale czekaj, bo dzisiaj jest niedziela. Oj, to auto mi normalnie skręca w lewą stronę. Dzisiaj jest niedziela, ale to tak czy siak, to tam stoi sobie... O, o. <laughs> Jedna kłoda wyleciała. Muszę ją później podnieść. Bracie! Bracie! Brata jeszcze nie ma. W ogóle fajnie, że śnieg pada. To jest mega. Dobra, jedziemy. Ile ja za to dostanę? Też z pięćset mi się wydaje. Uwaga, trzysta czterdzieści osiem. No może być. No jestem zadowolony, bo ile mamy teraz kasy? O, jeszcze coś wleciało. tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt. Ja teraz nie pamiętam, czy tutaj coś jeszcze... Ja jeszcze jest jedna kłoda. Ja teraz nie pamiętam, ile kosztował ten kładzik. Ja wiem tylko, że ja bym chciał, żeby on mi w końcu ten garaż zrobił, nie? Bracika jeszcze nie ma. Eee, no garaż mi może zrobić. Od jutra chyba mogę znowu ścinać. Wiecie, co będę mógł ścinać? Drzewka.
Żeby mieć gałęzie. No dzisiaj muszę wam powiedzieć, że będzie taki troszeczkę nudny dzień, bo jest wszystko praktycznie pozamykane oprócz pizzerii, ale ja tak czy siak chyba im tam tych ziemniaków nie będę mógł zawieźć, żeby jeszcze dwieście zarobić. A stacja benzynowa chyba też jest zamknięta, a myślałem, moi drodzy, że będziemy sobie dzisiaj szpachlowali autko i żeby fajnie wyglądało, żeby je troszeczkę podreperować, ale chyba nie wiem, czy ten quad mi jest potrzebny, czy po prostu będę jeździć autem. No tym quadem się chyba szybko przemieszczę między cukrownią, a tu i on tam jeszcze jakiś mini bagażnik ma, więc może... No dobra, podjedziemy i go ku- kupimy chyba, tak będzie najlepiej. Bo jak teraz w niedzielę podniosę, zobaczcie, nożyczki. O, mogę już ścinać, patrz! Widzisz? Mogę już fajnie, pięknie ścinać. Oh my god. Ja tutaj mogę tego bardzo dużo ścinać. Ja tutaj naprawdę mogę bardzo dużo ścinać. Te klony wszystkie i, to, i tak dalej. Przecież ja tutaj będę miał z dwieście klonów podpiętych. Naprawdę muszę wam powiedzieć, ty. Ja nie mogę, ej. Przecież tutaj będzie rozlewisko klonów. Tu. Tu. Ja tego nie będę ścinać, bo klony mi są bardzo potrzebne. Ale ja tutaj normalnie sobie zrobię farmę klonów, ty. Patrz, tu zaraz obok sadzimy. No przecież to jest idealne. Jak to teraz tutaj wygląda z tym podpięciem? Ile mam tutaj tego? Wow. Dosyć dużo mam. Na następny dzień roboczy oni oddają, nie? Te, te beczki, więc będziemy musieli zawieźć jeszcze kolejne beczki i wtedy będziemy zarabiali, jak oddamy kolejne trzy, to będziemy zarabiali tysiąc dwieście tygodniowo, ty. Masakra. A ile ja tutaj w ogóle mam podpięte? sześćdziesiąt trzy, okej, okej. No czyli trzeba chyba ze sto podłączyć, jak tak mi się wydaje, żeby to naprawdę miało ręce i nogi. Patrz, tutaj kolejny klon. Ja nie wiem, czy one się tu zmieszczą, no dawaj. Dobra, tutaj po postawiliśmy, spoko. Tu gdzieś w ogóle było jeszcze do ucięcia. Tu jest jeszcze jedno do ucięcia, tutaj pełno tego klonu leży, no zobaczcie. Jak ja to wszystko podepnę, to naprawdę my będziemy mieli ze stówę jak nic. Tu jeszcze, patrz, tu, oh my god. I tu jeszcze jeden. To jest to, co tygryski naprawdę lubią, lubią najbardziej. To jest, to jest moja przyszłość, muszę wam powiedzieć, wiesz? Gdzie? Dobra, niektóre już poucinaliśmy. Wydaje mi się, że patrzcie, co tu jest gra... O, dziewięćdziesiąt osiem procent. Dzisiaj też coś fajnego będziemy mogli sobie zrobić. Czy tu są jakieś ziemnioki? osiemdziesiąt pięć procent. Jutro też ziemniaki sprzedamy. Posprzedajmy człowieku. Tyryryry. Wiecie co sprzedamy? A ja teraz e, wezmę sobie jeszcze karmę dla pieska. O nie, coś wziąłem. No dobra, no to już sobie zapalimy, jak już wziąłem. Idziemy teraz, moi drodzy, tutaj. Wsiadamy do autka i wiecie, gdzie jedziemy? Jedziemy po, do pieska i jedziemy kupić tego... Stary, co tu jest grane znowu? Jedź. Wiecie, co musimy jeszcze kupić? Musimy kupić tego quada. Ja chyba sobie tego quada kupię, żeby tutaj nim po polu jeździć, żeby to po prostu szybko wszystko działało. Mm! Ja się napiłem teraz coli i spadłem gdzieś! O Jezus. I teraz już jeszcze wyjarałem. Ja już nic nie mam. Dobrze, że mi się aż tak nic nie stało, ale za chwileczkę będzie, <gasps> że się boimy. Ty, kawa mi wyleciała. <laughs> Czemu mi ta kawa z auta wyleciała? Ty, no wyprzedzam. No patrz, co za typ.
Ja go spituję, bo oni mnie wszyscy zawsze popychają. Dobra, ile, ile to kosztuje? Dzień dobry! Chciałbym to kupić. Ręczny, tu, cyk i wychodzimy. Ile to kosztuje? tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Pojazd na sprzedaż i wszystko, no zobacz ty. Patrz jaki A T V, normalnie kładzik z człowieku. A wiecie, że quad to tak naprawdę powinien być zabudowany, a to się nazywa A T V? Dobra, moi drodzy, kupujemy, patrz to. I co ja tutaj mogę wsadzić? Tu. I tu mogę podpiąć przyczepkę, patrz, siedzenie. Jak to się odpala? Korek od paliwa. Ile tu jest paliwa w ogóle w środku? Czy ja... Dobra, jest paliwo, więc w sumie spoko. Ale jak to się odpala? Czekaj, tu gdzieś będzie, nie? Tu. Tu jest hamulec ręczny. Wyłącz. Tu jest light switch. Okej, tutaj mamy gdzieś... No jak to? Tu. R. Aha, i tu są... Aha, i to jest manual. Stary, nie gadaj, że to... Ale nie gadaj, że ja muszę... Jak ja mam teraz to... A ja nie mogę się jakoś podpiąć, czy coś takiego zrobić? Co ja mam teraz z tym zrobić? No niby kupiłem tutaj tego A T V, a kto przyjedzie... Przepraszam bardzo, kto mi... Kto mi przywiezie tą moją... Kto mi przywiezie tą moją betę? Czy ja muszę tutaj przyjść na pieszo? Jak to się w ogóle... Tu wkłada? No naprawdę, jak... Tryb siatki, patrz. Ale siatka fajna, ty. Czekaj, tu. Nie no, super tryb siatki. Wow. Nie no, super tryb siatki. O, tak i tak. No i wszystko. I jedziemy, człowieku, do pieska. Jedziemy moim A T V. Musi być w stanie neutralnym, żeby wystartować. A tu się w ogóle biegi zmienia, bo ja tego nie widzę. Tu gdzieś to powinno być, nie? Tu nie ma. Tu też nie ma. Aha, to się na zielono świeci, bo wtedy jest neutral, nie? I tu. No i wszystko. Jedynka to jest do tyłu, a tu jest do przodu. Dobra, stary, jedziemy, nie? Mi się wydaje, że jak ja będę jeździć teraz po takich tych... Co się teraz dzieje? Czekaj, aha, ja muszę biegi zmieniać, dobra? Trzy. No wyleciało mi to, no stary, jak ja mam tym z tym jeździć? Po co mi to tutaj w ogóle jest potrzebne? Patrz, pięć i wszystko. I sześćdziesiąt trzy na godzinę. Takim kładziksem. No mówi się trudno, ale ja jestem w ogóle ciekawy, po co mi, po co mi to... Aha, i nic się nie dzieje, nie? Bo ja mogę chyba... No wyleciała mi karma, no przecież ja już nie lubię tego, człowieku. Jak się stąd wychodzi? On nie odjeżdża, nie? Jest spoko. No i ta karma wylatuje. Syrop klonowy. Nie no, nie gadaj, że syrop klonowy. Ja mam w ogóle coś w domu? Jadymy. A mogę to, patrz. A ja to mogę w ręce trzymać! Okej, okej, czyli to jest akurat spoko. No ale to patrz, zanim ja dojadę do tego pieska, bo my jedziemy sześćdziesiąt trzy na godzinę tym A T V, zanim dojedziemy do pieska, zanim ja wrócę do domu, to ja znowu umrę poprzez to, że nie mam żadnego syropu klonowego. Przecież to jest bez sensu, nie? Patrz, trzymam to w ręce i tutaj, patrz, wszystko naraz. Czy ja mogę mu to dać z ręki, tak? Będąc na tym A T V, gdzie on jest? Tu jest. Leoś.
Leoś, ono tu. Idzie, patrz, idzie. Siema! Trzymaj! Proszę, dla ciebie. Przyjaźń plus jeden. Ja wracam do domu, człowieku. No przecież tu było już jedno. <clears throat> I za chwilę będzie drugie. <clears throat> Ale fajnie, że ja sobie mogę tak jeździć i mi się nic... Nie no, rośnie lęk. Ale bardzo chyba pomału. Chyba że to przez to, że nie mam syropu klonowego. Szkoda jest też to, że ja nie widzę, ile mam w ogóle tego paliwa tu jeszcze. Ja to mogę ewentualnie odkręcić i sprawdzać tak, nie? Ale ja się boję, że jak ja to będę miał odkręcone, to prędzej czy później się obleję paliwem. Wiecie, dlaczego zdecydowałem się na zakup? Bo ja za chwileczkę sobie zrobię z trzy paczki tej trawki. Będziemy mieli najprawdopodobniej frytki, więc ja zarobię kolejne jakieś pięćset dolarów jutro. Jeszcze bratu coś zawiozę. To będzie tam więcej, więcej i więcej i więcej. Ja, ale ja za chwilę umrę. Ja tam przecież nie dojadę. Ten, on jedzie sześćdziesiąt pięć na godzinę, no czaisz, to ja tam nie dojadę, ty. Dobra, wyprzedzaj mnie, patrz, pa, jaki pajac. No nie, nie przejedzie się normalnie, tylko musi bardzo blisko mnie przejechać, ty. A stacja benzynowa zamknie, ja nie przeżyję. Ja już jestem na wy. Chyba że tu już jestem, może jest otwarta stacja benzynowa w niedzielę, co? Wydaje mi się, że nie. Ej, macie dzisiaj otwarte? Niedziela zamknięta, ja wiem, że tu jest niedziela zamknięte. No nie ma ich, no zamknięte, no co za obesrołki. Ja nie dojadę do domu, wiecie o tym. Patrz, ja sobie tutaj po tym skaczę i mi się nic nie dzieje, widzisz? Więc ja mogę po takich terenach sobie fajnie jeździć. Co się stało? Jedno zadanie zostało wykonane. Jakie? Co ja zrobiłem teraz? Co ja teraz zrobiłem, że zadanie zostało wykonane? Czy ja tutaj dojadę? No zobaczcie ty. Ja już jestem na Y. Ja tu muszę szybko, człowieku, tu parkować. Dobra, spoko. Włączamy to badziewie i ja idę się szybko napić. No przecież ja umrę. Dawaj szybko tu. Mamy syrop klonowy. W... Ja mamy. Mamy syrop klonowy, tutaj się coś psuje. I tu mamy osiemdziesiąt jeden procent. Dobra, zjemy sobie to. I teraz tak, bo ja bym musiał generalnie sobie też pojechać. Tutaj się robi, dobra. D- jakieś zadanie mi się wykonało. Nie wiem dokładnie, co się teraz wykonało, ale mamy tak, patrz. Tu mamy wszystko zrobione. Wypełnij zbiornik cukrowni do pełna. No okej, czyli już jest full. Tu jest do zrobienia na start, wszystko jest zrobione i mamy tutaj, patrz, sprzedaj paczkę frytek, to już zrobiliśmy. Miej dobrą relację z tym, nie? Wypełnij zbiornik cukrem. Cały. Ale to... Ja to chyba mogę teoretycznie przewieźć sobie teraz tam, nie? I tam sobie możemy troszeczkę pociąć. Czekaj, patrz, wejdziemy tu. To musi być w neutralu, nie? Oh my god, jak to się ciężko robi. Tu jesteśmy w neutralu. Odpalamy to badziewie. Ja będę chyba robić tak. Dobra, tu jesteśmy. Nie no, stój! Ja nie mogę przecież z tym kładem, już mi się nie podoba. Bo tu się nie da cofać w ogóle. Ale fajnie, że on po takich górkach jeździ i nic się nie dzieje. Patrz. Ja chciałem zrobić coś takiego. Ja sobie tu stanę. Tu wsteczny, nie? Podjeżdżamy, patrz. Aha, tu się mogę chyba podpiąć. Tylko ja muszę najpierw z tego zejść. I tu coś muszę zrobić, nie? Patrz.
Okej, dobra, podpinamy, zobacz. Nie, ja się tutaj podpiąłem i teraz możemy sobie pojechać tam, żeby tam sobie ciąć, żeby tam mieć ten. To wszystko fajnie, pięknie zrobione. Czy ja mogę kupić drugą krajalnicę? Bo ja bym jedną chciał mieć pod domem, a drugą tutaj. A czy ja w ogóle tutaj mogę ciąć? O, to jest pytanie. Patrz, ja stąd spadnę. Wow! I nic mi się nie stało, widzisz? O, o. Nie, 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 coś jest... Wleciałem w tekstury. Ja wleciałem w tekstury tego drzewa. Trzymaj kliknięcie. Czy ja... Ja nie wyjadę teraz stąd. Nie no, super. To super quad, nie? Halo, Quadzix! Wyjadę. Wyjadę, dobra, wyjechałem, jest spoko. Nie mogę się tak wydurniać, bo pamiętajcie, że to jest mon bazou. Tu się podepniemy. Ue! No podpinaj to, no stary, ja nie mogę wytrzymać psychicznie. Co się dzieje, ty? Tutaj w ogóle te biegi dziwnie chodzą. Dobra, i teraz sobie podjedziemy do tyłu, nie? I teraz powinno być spoko. Dobra, teraz tutaj stój. Najgorsze jest to, że nie wiem, ile tam jest paliwa. Tu się... Tu się podepniemy, jak to w ogóle centrowało, widzieliście to? Jedziemy. Ja jestem w ogóle też ciekawy, czy ja za swoją cukrownią będę mógł też ciąć, bo niby tam pisało, że mogę... Oh my god. Że mogę niby tylko i wyłącznie ciąć za moim domem, że to niby nie jest mój teren, czy coś takiego. Ale jak ja bym sobie to teraz tutaj zrobił, bo ja tutaj potrzebuję bardzo dużo tego drewna. Tu jesteśmy, dobra. Tu e, wyłączamy to bardziej. Ja muszę sprawdzać naprawdę korek pa- od paliwa, ile tu jest paliwa. No niby jeszcze jest dużo. Takie coś powinno mniej palić niż ta beta, bo podejrzewam, że ta beta pali z dziesięć litrów, a to będzie paliło z, z cztery powiedzmy. Dobra, i teraz mamy tak. Tutaj mamy to, ale ja, ja wiem, że tutaj leżało dosyć dużo. Widzicie tutaj na przykład, zamiast to przynosić, to ja chyba będę mógł sobie tutaj zrobić. Patrzcie, mamy pełen zbiornik, czaisz to? Masakra. Czy ja mogę tutaj ciąć? Proszę, proszę, niech to działa. To jest mój teren. Dobra, możemy też tutaj ciąć! No, czyli to jest to, co tygryski lubią najbardziej, bo tutaj sobie zrobimy właśnie tokie, takie miejsce, gdzie będziemy przynosić i będziemy wszystko ciąć, bo dla mnie najważniejsze jest też to, żeby tutaj to cały czas to piwsko się robiło. Ja wiem, że na razie możemy mieć tylko i wyłącznie... Tu się zapalimy, dobra, że ja mogę mieć tylko i wyłącznie na razie tam, tam kilka tych litrów, no dwieście czterdzieści, to są teoretycznie dwie beczki. Czy tu już się robi? Tu jest zapełnione wszystko. Dobra, tu mamy odkręcone, tu się za chwileczkę to nagrzeje, więc będziemy mogli tworzyć więcej. Okej, ale dla mnie najważniejsze było to, żeby właśnie tutaj ciąć to wszystko. No bo tak, no bo tak sobie wymyśliłem, żeby tutaj bym to chciał mieć, nie? I patrz, teraz zaś na neutral muszę wrzucić. Tu się odpalamy. I, i jedziemy. Dobra, i jedziemy. Ja sobie, moi drodzy, przetestuję też tego Quadziksa, bo teoretycznie są też miejsca, w których my jeszcze nie byliśmy. Patrzcie na mapę. Na przykład tutaj gdzieś jakieś Jamajs Termine, coś tam. Tu po tym czarnym chyba można jeździć. Tu jakieś... Tutaj po tych górach, gdzie my jesteśmy, możemy najprawdopodobniej jeździć i może coś fajnego znajdziemy, ale póki co ja sobie potnę może z trzy kawałki, żebyśmy mieli tutaj drewienko.
Ty, to zaś nie działa, nie? Ja to zawsze wyłączam, no ale to w sumie dobrze, że to wyłączam. Dobra, tu fajnie, pięknie. Żebyśmy mieli... Żebyśmy mieli drewienko tutaj. Ja wiem, że ja i tak nie będę mógł dużo tego zrobić, bo tutaj możemy... To jeszcze się nie paruje. Ale lipa, ja muszę chyba to zamknąć, nie? Żeby to szybciej się ogarnęło. Patrz, tu to, to nie rośnie. Ja muszę teraz to zamknąć, widzisz? Zamykamy i najprawdopodobniej... O, widzisz? I wtedy to zaczyna rosnąć. I za chwileczkę będzie robiło... Ból, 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 ból. I będzie spoko. Dobra, to już się tam robi. Ból, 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 ból. Dobra, no utnę może jeszcze jedno. No niech będzie, bo za chwileczkę będzie tak zimno, że ja tak czy siak nic nie zrobię już. Podczas dzisiejszego dnia. Tu odpalimy. I żebyśmy mieli po prostu, nie? Dobra, fajnie, pięknie. Tu już robi cyk, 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 więc tu już się robi. Powinniśmy na jutro mieć też już zrobione dwieście czterdzieści litrów. A ja, zanim się zrobi ciemno... Ja tu jeszcze coś wsadzę? Dobra, wsadzimy jeszcze jedno chyba. Tylko niech mi to nie wyleci. Bo ja się... Ja się boję, że ja prędzej czy później tą cukrownię spalę, wiecie? sto osiemdziesiąt sześć, tutaj patrz. Jest na maksa, zamkniemy jeszcze drzwi, żeby się to fajniej robiło. Tu mamy podpięte, patrz, no sześćdziesiąt trzy, jutro podpinamy jeszcze więcej, ale dla mnie najważniejsze będzie to, abyśmy my, moi drodzy, właśnie sobie pojeździli tym A T V, bo ja chcę się dowiedzieć, czy tutaj są jakieś sekrety na tej mapie. Najprawdopodobniej też są. Dobra, odpalamy. Na neutral pamiętajcie. I cyk. No nie gadaj. Dobra, jedziemy, nie? Dobra, jedziemy. Ja muszę zobaczyć, co tutaj się na tej mapie znajduje, bo ja wiem, że na bank tutaj coś fajnego będzie. Na przykład, czekaj, bo my jesteśmy tutaj, ruletę, coś... Ja zaś wjechałem w to drzewo. Stary, to jest niemożliwe, że ja tak wjeżdżam w te drzewa! Ja teraz już nic nie zrobię, nie? No znowu w ten klon wjechałem. Ja nic nie zrobię. Ja nic nie zrobię. Czy ja mogę wyciągnąć ten klon? Rośnie. No stary, ta gra jest niemożliwa! No co ja mam teraz zrobić? Możemy tylko opluć wszystko, nie? I przekląć. Powiedzieć przepraszam. Stary, tego się popychać nie da, nie? Ja muszę po moją betę iść, żeby... Ja nie mogę, jak mnie to denerwuje, że ja w coś wleciałem, w jakąś teksturę. I patrz, co ja mogę teraz zrobić? Odblokuj mnie? No super, nie? Ta gra jest niemożliwa, nie? Ta gra jest niemożliwa, no przecież delikatnie wjechałem w to drzewko i coś się stało. Ja tutaj nie mam wyciągatora, żeby cokolwiek zrobić. Stary, jak ktoś robi taką grę, no to weźmiesz, pomyśl, co ty robisz, ty. No co ja mam teraz zrobić? Jak ja nie mam wyciągatora? Hamulec ręczny? Nie. Tu mamy light switch, tu jest siedzenie. No i no i ja chyba mogę ściąć to drzewo, nie? Tak mi się wydaje. Daj mi to. Jedziemy, człowieku. Ja to muszę ściąć, nie? Patrz. Ja mogę ściąć. Okej, dobra. Straciliśmy jeden, jeden klon, ale przynajmniej się odbugowaliśmy. Ja muszę patrzeć, co się dzieje w ogóle. Gdzie tutaj ja sadziłem i w ogóle. Tu chyba nic już nie sadziłem, więc możemy na spokojnie sobie tutaj pojechać. Tylko ja chciałem zobaczyć sobie też mapę. Tutaj nie chcę za bardzo zjeżdżać, bo wiem, że tutaj się zatniemy i jedziemy. Wydaje mi się, że ja na te górki sobie mogę tutaj wjechać, prawda? Dawaj, jedziemy. Okej, cyk, dwójka i wjeżdżamy, człowieku. Tu na bank będą jakieś sekrety. Lęk mi troszeczkę urósł, ale ja sobie teraz tutaj wjadę, nie?
Oh my, oh my god, okej. Uwaga, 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 żeby nie było sceny, że za chwileczkę gdzieś jednak wjedziemy. Tutaj... Czekaj, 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 ja nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Spójrzmy na mapę. Ja chyba teraz tu wjeżdżam, nie? Tutaj gdzieś sobie wjeżdżamy. Na jakąś górkę, za chwileczkę oczywiście też się ściemni, więc już też nic nie będziemy widzieli, ale ja bym tutaj tą betką nie chciał wjeżdżać, bo betka się zepsuje. Patrz. Co tu jest wszystko? Patrz, jak my jesteśmy wysoko. Co tam lata? Ty, co to było? Tam coś latało. Co tam latało? Ej, bo ja się zaczynam tej gierki pomału bać. Ja nie mam żadnego pojęcia, co to było i dlaczego my możemy sobie tutaj pojeździć i popatrzeć, co tu jest, jak tutaj chyba niczego nie ma, co? Jest tutaj coś fajnego, tu jest jeszcze jakaś górka, tu nic nie widzę. Dobra, zjeżdżamy sobie na dół. Patrz, widzisz, lęk mi w... Patrz, co się dzieje. Okej, dobra, czyli jak się przewrócę na plecy, to wtedy jest lipa, więc musimy uważać, bo on tak czy siak przeklnął. Ty, bo tu jakieś dziwne odgłosy były. Czekaj. Zaciągnij ręczny. Wyłącz to bardziej... Tu jakieś dziwne odgłosy były, tu. Tu, nie? Słyszysz? Że tu jest bardzo dużo ptaków, tak jakby. Nie wiem, dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy my tutaj coś na tych górach możemy znaleźć, bo ja jestem teraz gdzieś, nie wiem gdzie. Między Break a Pass, Blind Mastery i Roulette. Tu gdzieś jesteśmy. I tu niby nic nie jest zaznaczone, więc chyba tutaj niczego nie ma. Ale czy ja mogę na przykład wejść sobie tutaj i powiedzmy coś pościnać? Nie mam żadnego pojęcia. Wracamy do naszego quada, bo za chwileczkę może być ciemno, a ja chciałem jeszcze pojeździć sobie tu, gdzie jest Parfant. Nie wiem, co to jest, Awele Dongjak jakieś i Żewła jakieś tam jest, ty. Jakie tu w ogóle są nazwy, nie? Dobra, odpalamy to badziewie i jedź... Ręczny mam zaciągnięty. No i tu jest ta ścieżka, którą ja sobie chciałem sprawdzić, co tutaj w ogóle jest. Tu chyba niczego nie ma, okej, a my sobie pojedziemy teraz tędy. Bo jak ja bym tutaj betką jeździł, to by było, że, że lęk mi za chwileczkę rośnie i bym musiał bardzo dużo wypalić papierosów. Ale my sobie pojedziemy, ja sprawdzam, co tu jest. Ale my sobie właśnie wjedziemy tu, patrz, tu. Tu jedziemy, przy tych, dobra, i za chwileczkę powinniśmy być na far, Farhand. Tu zjeżdżamy, dobra. I tutaj jest, widzicie, że, że, są, że są takie te. Ja bym tutaj betką nie dał rady, bo byśmy tutaj naprawdę dostali od razu lęku. Oh my god, jak to hamuje. Ciekawe, czy da się to jakoś ulepszyć. Tu i, i patrz, ja tutaj byłem przy tych wiatrakach, dobra, ale my możemy jechać tutaj w prawo i tu jest Parfind jakieś. Co to może być Parfind? To chyba gdzieś tutaj zaraz będzie. Tu, nie? Tu jesteśmy już przy tym Parfind. Ja sobie pozwolę tutaj wjechać. Parfind, Parfind, ale co mi to da, że tu jest Parfind jakieś? Eee, może to oznacza plażę po francusku? A tu? Tu nic nie ma też, nie? No my jesteśmy przy tym Parfind. Bo tu jest ewidentnie, widzisz, że jest niby ten. Parfind. Może tu jakiś skarb da się znaleźć? Żeby przynieść łopatę i coś wykopać? Nie mam żadnego pojęcia. Zaświecimy sobie może światełka, bo już się pomału robi ciemno. Nie za bardzo bym chciał wjechać tym A T V do wody, ale ja wiem, że... O, tutaj coś jest, ale to jest tylko i wyłącznie woda, więc tutaj niczego nie ma. Dobra, jedziemy dalej, bo tam jest jakieś Awelie Don Jacques jakiś tam jest. Awelie Don Jacques. Nie mam żadnego pojęcia, co to oznacza, ale Jacques to przecież mój bracik chyba. Czy tam jest jego dom? Oh my god, uwaga, uwaga, uwaga. Dobrze, że kupiliśmy sobie to A T V, bo ja sobie teraz mogę jeździć gdzie chcę. Czekaj, tu coś będzie?
Nie, my tutaj jeździmy. Tutaj powinna być jakaś ścieżka. I to była chyba ta ścieżka, ale my sobie przejdziemy przez góry. I tu za chwileczkę... Oh my god. I tu za chwileczkę będzie chyba ten, ten żak coś tam. Tu jedziemy. Dobra. Wjedźmy sobie może tutaj na tą górkę. Tam coś jest, ty. Ty, tam coś jest. Tam coś jest. Co to jest? Ja tutaj pierwszy raz jestem. Tutaj trzeba jechać, nie? I tam... Tam coś jest, tylko tam jest też jakiś szyld. Oh my god. Umrę, umrę! <laughs> Prawie umarłem. Coś tu jest! Ty, tu jest złomowisko! Okej, Jim's Upul tu się nazywa. Włączymy to badziewie i patrz, co tu jest grane teraz. Patrz. Co to jest? Sprzedaj stare części metal. Ilość części zero, waga całości zero kilogramów, ty. Okej, a tu co jest? Może nie można wejść, bo to jest teren prywatny. A wy mi pisaliście, że ja muszę chyba z Żakiem gadać. O. Klamka. Nie jesteś wystarczająco miły dla Żaka, by tu wejść. Żak. Nie gadaj, że ja muszę mieć z nim pięćdziesiąt. To jest chyba ten typek, właściciel Kaligas. To jest ten typek, który chyba później mi da tutaj, zobaczcie, dostęp. Tu jakieś, człowieku, jakieś Mustangi stoją. A tu co jest? No Jim's Upul. Jim's Upul. Okej, tutaj wejść nie możemy, ale co my tutaj możemy teraz zrobić? Tutaj jakieś stare betki stoją, znaczy te Mustangi, same Mustangi. Tu jakiś dziwny stoi, a wy mi pisaliście o jakimś, o jakiejś B M W ze złomowiska. Ej, tu jest jakiś budynek. Na bank się tutaj da dostać, nie? Tylko ja muszę z nim bardzo dużo gadać. Najlepiej będzie chyba, jak ja mu też będę sprzedawać. To wtedy sobie ogarniemy temat, bo ja najprawdopodobniej dwa razy przyjaźń będzie mógł, będę mógł ogarnąć. I wydaje mi się, że ja z nim też muszę mieć na pięćdziesiąt, więc mamy jeszcze trzydzieści trzy, więc za siedemnaście dni chyba dopiero odblokuje mi się chyba złomowisko. No chyba, że mogę być... Chyba, że ja nie muszę mieć pięćdziesiąt z nim. Żeby, bo to jest to złomowisko, nie? I tam jest jakaś kartka, zobaczcie, widzicie? Tam coś jest, tam są chyba kolejne zadania. Oh my god, dobra, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Tam jest jakieś Ż W A, więc my sobie tam podjedziemy, tylko oczywiście muszę zrzucić teraz na N. Dobra, odpalamy to badziewie i wrzucamy jedynkę. Okej, dobra, jedziemy. Wystarczy, że tędy pojedziemy i tutaj jakieś te Ż W A będzie. O, tu jest, nie? Patrzcie. Na sprzedaż? Okej. Zaciągnij ręczny. Tu jest na sprzedaż chyba, nie? Awendre. Chata na sprzedaż za pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych? Euro? Dolarów? Jaka tu jest chata na sprzedaż? Ja sobie muszę tą chatę zobaczyć. Ja najprawdopodobniej się będę mógł tutaj przeprowadzić. Jak to na mapie wygląda? Już pewnie tej mapy nie widzimy, nie? Bo mam, bo ja nic nie widzę, no patrz. Tu chyba jest ta chata na sprzedaż i tu jest znowu pełno drzew, bo najprawdopodobniej one mi będą znowu pod... Ale chata tu jest na sprzedaż, człowieku. Za pięć koła. I tam widać miasto. Okej, i tam widać miasto i ja widzę, ja tutaj wcześniej widziałem, że tu jest jakiś port. Patent dom. Jest taczka. To nie jest pański teren. Co to jest? Energia? Patrz, pakowany nawóz. Mała ręczna skrzynia kompostowa.
Zamknięte. Ty, nie no nie gadaj, że muszę iść spać już. dwadzieścia pięć, numer dwadzieścia pięć. Tu jest jakaś chatka fajna na sprzedaż. Najprawdopodobniej ona jest może podłączona do prądu i tu jest, widzicie, port. I z tego portu my będziemy mogli bardzo szybko, jak sami widzicie, na teraz na mapie, no to będziemy mogli sobie przepływać szybko do miasta. Tylko ja tam muszę chyba też łódkę naprawić, albo ona chyba też coś kosztuje około tysiąc pięćset. Dobra, wsiadamy na to nasze badziewie, bo ja za chwileczkę zasnę, nie? I będzie lipa. Odpalaj to badziewie. Dobra, tu. Jedziemy. Bo ja za chwileczkę zasnę. No właśnie. No i jeszcze syrop klonowy, no nie gadaj. Nie wytrzymam za chwilę. Ja przecież nie dojadę do domu. Czekaj, tu już... Gdzie ja jestem w ogóle? I jeszcze syrop klonowy. Stary, gdzie ja jestem? Ja nie dojadę do domu, ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. No przecież tutaj są te wiatraki, no przecież ja powinienem tam bardzo blisko być. Gdzie jest droga do domu? No energia, ja umrę. Ja umrę. Ja nie wiem, gdzie tu ścieżka prowadzi, ty. Tu są te wiatraki, nie? Tu jest gdzieś wyjazd chyba. Tam są wiatraki. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie. Ja umrę przez energię. Tam są wiatraki, ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ja przez tą ciemnotę, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ja chcę po prostu stąd wyjechać, no! Energia, no i już jest koniec energii. Już wszystko, po wszystkim. No i wszystko! Myślałem, że paliwa nie mam, ale i tak umrę zaraz, nie? Tak w pewnym sensie mnie ta gierka denerwuje i to tak konkretnie muszę wam powiedzieć. Patrz, no i wszystko, nie? No i umarłem, nie? Zasnąłeś i uderzyłeś się w głowę, martwy idioto. I teraz muszę sobie przyprowadzić człowieku quada i muszę sobie przyprowadzić B M W. Uff, jakbyśmy grali na takim poziomie trudności, że umieram, od razu wszystko tracę, to ja bym się naprawdę mega zdenerwował i to tak konkretnie. Ja sejwuję gierkę, bo ja już mam jej dosyć. Naprawdę.